Już dawno powinnyśmy były znaleźć leśne przyjęcie.
Lepiej nie zastanawiajmy się nad sytuacją, w której jesteśmy i pomyślmy o innych rzeczach. O chłopcach!
A ja właśnie cały czas staram się o nich nie myśleć.
Zapomniałam, że to dzisiaj Dexter zabiera Raven do kina. Kto wie, może to wcale nie wypali.
Chyba włożę tę bransoletkę. Albo może pierścionek. Ten naszyjnik będzie mi pasować.
Idziesz na randkę do kina, Raven, nie na egzamin końcowy.
Ja wiem, wiem. Denerwuję się bardziej niż się spodziewałam, ale w końcu to będzie moja pierwsza, prawdziwa randka z Dexterem. To on!
Przepraszam, nie zauważyłem, że drewno to twoja głowa. Znaczy, że drzwi to twoja głowa, znaczy masz tu kwiatki.
Dziękuję. Są wspaniałe.
Zapomniałem. Zła królowa, kwiaty. O!
Nic się nie stało. Zaraz włożę je do wody. Co za niestara. Bardzo cię przepraszam, Dexter.
Nie, nie, to ja przepraszam, to moja wina.
To wyłącznie moja wina, naprawdę, bardzo przepraszam.
Przepraszam za to, że mnie przepraszasz. To miejsce jest naprawdę miłe i
Może powinniśmy już pójść do właściwej sali?
Uważaj na stopy.
Au!
Nic ci się nie stało? Chcesz coś przekąsić? Pójdę coś kupić. Nie, powinienem zostać. Nie, powinienem coś kupić. Chcesz coś zjeść? Ja chcę jeść. I jeszcze muszę pójść do łazienki. A ty nie musisz iść do łazienki.
Przestań!
Raven?
Dexter, muszę ci coś wyznać. Jestem naprawdę bardzo zdenerwowana.
Denerwujesz się? I ja się denerwuję.
W takim razie coś nas łączy. To śmieszne, bo nie mamy żadnego powodu do nerwów. Może po prostu bądźmy sobą i cieszmy się tym wieczorem.
Ale Raven...
Cii, zaczyna się. Jestem ciekawa, co się zaraz wydarzy.
Kochani, strasznie wam dziękuję za głosy. Dzięki wam ja, Courtly Jester, rozpoczynam zupełnie nowe życie w nowej szkole. Skróciliście moje męki w areszcie Krainy Czarów, która tak na marginesie zbyt czarowna nie jest. I teraz mogę tworzyć swoją opowieść w Ever After. <laughs> Mówię wam, genialnie bawię się w wiosce końca książki. Te kawiarenki, te sklepiki, wszystko.
O, ale najlepsza na świecie jest herbaciarnia szalonego kapelusznika. No bo nie ma to jak czarodziejska herbatka z płatków róż. A w salonie fryzjerskim w wieży Pop Your Hair wyczarowuje mi takie fryzury, że ojej. Jak wiecie, mam sporą słabość do cudzych historii. Dlatego bez przerwy odwiedzam kino Multiczar. Wyobraźcie sobie, że w krainie czarów uczyliśmy się jeden dzień w roku i serio, jeden dzień za dużo. Właśnie, jednak w Ever After High jest inaczej. Chcę tu być każdego dnia. Tyle mam przedmiotów, ojej! Księżniczkologia, każdy chce kiedyś trafić na tron. Koronorachunki, opłaciło się kiedyś liczyć te wszystkie karty. Podstawy nikczemności, stare nawyki ciężko wyplenić. O. I o dziwo, z nikczemnością radzę sobie całkiem, no fantastycznie. <laughs> Słuchajcie, kto wie, kto wie, czy nie kroi się randunio? Spójrzcie, oto Alistair Wonderland. Kocham się w nim od dawno, dawno temu.
Courtly, idziesz! Szykuje się partyjka krokieta. Chyba nie chcesz się spóźnić, co? Jesteś z krainy czarów, masz talent. Chodź!
O, no to nic, słodziaki, muszę lecieć. Trzymajcie się! Dzięki wam, kochani, zaczynam zupełnie nowe życie. Tak jest, otwieram nowy rozdział i wyznam wam, że w tej szkole jest po prostu, no wiecie, po prostu jest bajecznie.
Pokażmy, jak bawi się nasza szkoła!
Kto jest gotowy na wielki czartlon?
Dziewczyny, wasze stroje są po prostu czary marystyczne.
Dziękujemy, Cedar, to specjalnie na tę wyjątkową okazję. Zrobisz trochę zdjęć do ostatniego rozdziału naszej księgi?
Czartlon to wydarzenie sportowe kończące rok szkolny. A oto bieg z przeszkodami.
Po całorocznych przygotowaniach Cerise Wood zdobywa mistrzostwo.
Hunter Huntsman jest faworytem w baśniołucznictwie.
Nie do pobicia. Najlepszy z najlepszych.
Ostatnią konkurencją tego dnia jest czar ekstremalny krokiet.
Tak się cieszę, że zdecydowałyśmy, że księga będzie pokazywała najpiękniejsze
i najdziwniejsze momenty tego roku.
Uczniowie, pora posadzić nasze coroczne księgi pamiątkowe. Każdego, kto chciałby zobaczyć sadzenie tegorocznego żołędzia, zapraszam do sadu dziedzictwa. Dzisiejsze święto kończymy ceremonią sadzenia żołędzia, która zgodnie z tradycją odbywa się w samo południe. Wasze ziarno, proszę.
Apple?
Raven?
Jest jakiś problem?
Nie, wszystko okej.
Gdzie jest nasz żołądź?
Myślałam, że ty go masz. O nie, został na trybunach.
Mam pewien pomysł.
Mam go!
Tylko mi nie mówcie, że go zgubiłyście.
Zostanie posadzony za kilka sekund.
Idealnie.
<laughs> Jest czarowne.
Co za wspaniały rok!
Dobra robota, panie redaktorki.
Mamy nadzieję, że przyszłe pokolenia będą czytać tę księgę z taką przyjemnością, z jaką my ją tworzyłyśmy.
Podejdźcie bliżej, moi drodzy. Ta historia opisuje losy wyjątkowego rocznika. Rocznika sławnej Apple White i Raven Queen.
Już za chwilę będziemy na księżycowym święcie lasu.
Chciałam, żeby ten wieczór był dla ciebie wspaniałą zabawą. Obym się nie myliła.
Wiesz co, Ashlyn? Stwierdziłam, że przestanę się przejmować Dexterem. Pomyślałam, co ma być, to będzie. A tymczasem zamierzam się dobrze bawić.
Co to było?
Niedobrze, bardzo niedobrze! Może to trzy niedźwiedzie?
To mi nie brzmi na żadnego niedźwiedzia.
Patrzcie! Zaczarowany las! To już niedaleko!
Hej ty, wielki potworze! Pora, żebyś powiedział papa! O nie! Nie, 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 nie!
Co się stało?
Chyba się o coś potknęliśmy.
Moja chatka!
Spójrzcie, tam są!
Apple? Raven? Hunter? Zaraz, skąd wy się tu wzięliście?
Cerise powiedziała Cedar, że ktoś was widział w Czarnym Lesie.
To była tak jakby moja wina. Skierowałam was na złą drogę.
Ale dlaczego nam to zrobiłaś?
A ja tylko wypełniam swoje przeznaczenie. Psuję innym zabawę w ramach hobby. Ale teraz, kiedy zobaczyłam, jak się zachowujecie, jakie jesteście miłe dla tego obrzydliwego stwora.
Hej, ja też mam uczucia, wiesz?
Jeżeli przeze mnie się spóźnicie, to chciałabym...
Przeprosić?
Tak, właśnie. Przepraszam, że nie dotarłyście na przyjęcie.
To nieprawda. Jestem królową wróżek. Nie da się znaleźć księżycowego święta lasu. Ono znalazło was. Wszyscy możecie w nim uczestniczyć jako goście specjalni.
Fable, zatańcz z nami!
A ta cała uprzejmość całkowicie zrujnuje moją reputację. A zresztą od jutra znowu mogę być niedobra.
Każdy rok szkolny zaczyna się od wycieczki do sadu dziedzictwa.
Pierwszy, jak zawsze.
<clears throat> Z takim czasem <laughs> nie wydaje mi się.
Uczniowie, liczę, że zdajecie sobie sprawę, jak powinniście się zachowywać po przekroczeniu bram sadu dziedzictwa.
Jakie to ekscytujące!
Jej, ale ekscytujące.
Dzisiaj macie okazję przeczytać księgi pamiątkowe dotąd niewypowiedzianych pokoleń uczniów z dawnych czasów.
Słyszałam o tym. Każde drzewo w sadzie to niezwykła opowieść o innym roczniku.
Okej. To jest nawet całkiem ciekawe.
Przez cały poranek uczniowie czytali o licealnych przygodach swoich przodków.
Historie z młodości przyszłych królów i królowych, bohaterów i czarnych charakterów z Ever After High, takich jak oni. Tylko że ich przodkowie nie mogli rządzić swoim losem.
Chłopcy, nie biegajcie! I przestańcie grać tą księgą w głupiego Jasia. O.
Nawet nasi czarokrainowcy byli pod wrażeniem ksiąg z dawnych epok.
Proszę o uwagę. Mam nadzieję, że zapełniliście głowy pięknymi historiami.
To było ekstra!
Uczniowie, na zakończenie roku szkolnego zasiejecie w tym sadzie nowe ziarno, żołędzia, z którego wyrośnie nowe drzewo opowieści.
Przedstawiające historię i przygody waszego rocznika.
Czarownice!
Kto chce zostać redaktorem księgi tego wyjątkowego rocznika?
My chcemy!
I odtąd Apple i Raven uwieczniały najlepsze chwile swoich przyjaciół.
I te najgorsze też. Zbierały opowieści całego rocznika, by dzielić się nimi z przyszłymi pokoleniami.
Jesień w Ever After High oznacza, że nadeszła pora na wielki kiermasz wypieków.
Łakotki, pychotki, serdecznie zapraszamy! Wspomóżcie naszą akcję! Skończyły się nam domki z piernika, a klienci wcale się nie kończą.
Czy to nie jest czarowne? Mogłabym patrzeć w nieskończoność, jak pieką, jak dekorują, jak się krzątają. <gasps> Zrobiłam idealne zdjęcie.
Potrzebujemy więcej
Idealnie, nie idealne. To mi się podoba.
To zdjęcie do księgi pamiątkowej. Ludzie pomyślą, że byliśmy o tacy.
Tak, interesujący.
O kiermasz! Potrzebujemy więcej pierniczków i to na już!
Ale został nam tylko jeden.
Mam pewien pomysł. Zaklęcie podwajania.
A czy możemy pomóc bez używania twoich czarów, Raven? To nic osobistego, po prostu nie zawsze są, no wiesz...
Bezpieczne?
Hej, poradzę sobie. O. Okej, jednak sobie nie poradziłam.
Nie można bałaganić w kuchni. Jeśli chcecie tutaj być, to musicie nam pomóc.
Jeszcze nigdy nie udało się zebrać tak wielkiej sumy.
Jednak kiermasz zapoczątkował rok sprzeczek między Apple i Raven. Nadeszła zima w Ever After High.
Uczniowie spędzają czas bawiąc się na śniegu i lodzie.
Ashlyn celebruje piękno zimy jazdą figurową na łyżwach.
Niestety nie wiedziała, że ten piękny pokaz zaraz stanie się niebezpieczny.
Przepraszam, króliczku.
A tak potrafisz, Duchess?
Tak to już potrafiłam w przedszkolu.
I to jest właśnie wspaniały, uroczy moment godny uwiecznienia w naszej księdze Baśnioceum.
Muszę przyznać, że jest bardzo, bardzo nudny.
Chciałabym godnej rywalki.
Sama nie wiem, Holly. A jeśli nie dam rady? Nigdy tego nie robiłam.
Po prostu spróbuj, Poppy. Pamiętaj, jeśli pozwolisz sobie na strach, to strach wygra.
Postanawiam, że od tej pory nie będę się bać.
O, widzę, że się odważyłaś, Poppy O'Hare. Wszystko, co potrafisz zrobić, ja zrobię lepiej.
O nie! Poppy!
Okej, Poppy! Już wystarczy! Jeśli pozwolisz sobie na strach, to strach wygra. A ja postanowiłam, że nie będę się bać.
Uważaj, Ashley!
O, Poppy, byłaś naprawdę wspaniała. To tylko szczęście początkującego.
Zdaje się, że my wszystkie miałyśmy dzisiaj sporo szczęścia.
To się nazywa przeczarowne ujęcie.
Nie mogę się nie zgodzić.
Oto pierwszy dzień wiosny w Ever After High. W powietrzu czuć miłość.
I pyłki.
Lepiej pójdę po inhalator.
Kto by pomyślał, że zwykły katar sienny rozpęta taki chaos?
A? Chyba Cupid zgubiła ten odlotowy łuk i strzały. Poszukam jej. Witajcie, tarcze! Cupid na pewno się nie pogniewa, jeśli sobie strzeli. W dziesiąt... A? Nie do wiary! Do 3 razy sztuka.
Niestety Hunter nie wiedział, że strzały Cupid trafiają w serca.
Miłość to prawdziwa magia. Nigdy nie wiesz, kiedy cię znajdzie.
Dzięki, że pomagacie nam z księgą w swoim wolnym czasie, kochani. Świetna robota. Mam nadzieję, że lubicie to tak jak my.
Uwaga! O, to miejsce oszalało z miłości. To jak jakaś miłosna gorączka.
Znacznie lepiej. O!
Wydaje mi się, że Hunter ma coś, co należy do ciebie, Cupid.
A proszę bardzo.
Hunter!
A możesz użyć strzał jako antidotum i odwrócić ich działanie?
Nie można zatrzymać miłości, to siła natury. Ale o, mam pewien pomysł.
Posłuchajcie! Zostaliście zarażeni miłosną gorączką.
Na szczęście dla nas istnieje wiele rodzajów miłości. Te róże prawdy wam pomogą.
Róże prawdy to niesamowite kwiaty, które hodują tylko boginki takie jak Cupid.
Zmieniają kolor w zależności od tego, jaki rodzaj miłości czuje dana osoba.
Żółty oznacza przyjaźń, a czerwony zakochanie. Różowy to znak, że dwoje ludzi będzie ze sobą już zawsze.
Rodzice pojechali na zakupy, więc po raz pierwszy będę opowiadać całkiem sama.
Możesz mówić troszkę ciszej, Brooke?
Przepraszam, Kitty. A oto Bunny. Idzie spotkać się z Alistairem, żeby pomóc Apple zdobyć listę uczestników klubu szachowego. I dzisiaj nastąpi ich pierwszy pocałunek.
Obawiam się, że nigdy do tego nie dojdzie. Tych dwoje już za długo się ze sobą przyjaźni.
Przekonajcie się sami.
Aha! Szach! O, cześć, pany.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
Ja jestem klubem szachowym. Brakuje nam członków. Chcesz dołączyć? Twój ruch.
<laughs> Wybaczcie, chyba zobaczyłam mysz.
Kitty, nie psuj tej chwili. Właściwie to cofnijmy się o parę stron.
Hej, nie możesz tak robić.
Właśnie zrobiłam. <clears throat> Bunny dotarła do altanki.
Aha! Szach! O, cześć, Bunny.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
Ja jestem klubem szachowym. Brakuje nam członków. Chcesz dołączyć?
O.
Twój ruch.
Mówiłam, nie pocałują się, choćbyś kazała im na siebie wpaść.
Dobry pomysł. I wtedy zrobiła się pogoda pod psem. A właściwie pod kotem.
O, przepraszam. Lepiej już pójdę, zanim się przeziębię.
Zacznijmy ten rozdział jeszcze raz od początku. Bunny dotarła do altanki.
Aha! Szach! O, cześć, Bunny.
Cześć, Alistair. Przepraszam, myślałam, że to tu znajdę klub szachowy.
A ja jestem klubem szachowym. Chcesz dołączyć?
O.
Twój ruch.
Szachmat.
Wygrałaś! Chcesz zagrać jeszcze raz?
Widziałam lepsze całusy na kopercie.
Kiedy pozwoliłyśmy im wziąć sprawy w swoje ręce, wyszło po prostu perfekcyjnie.
Hej, to moja kwestia.
Raven.
Apple.
Raven.
Apple.
Apple i Raven miały problem. Jako współredaktorki musiały zgodzić się co do kształtu księgi ich rocznika.
A ostatnio nie zgadzały się nawet z tym, że się nie zgadzają.
Apple.
Raven.
Dlaczego ciągle nie potraficie się pogodzić? Musi być na to jakiś sposób.
Nawet wiem jaki. W Krainie Czarów odbyłby się pojedynek. Partia krokieta. Ta, która wygra pojedynek, zostanie główną redaktorką. Przegrana będzie musiała słuchać jej poleceń.
Wchodzę w to, jeśli ty w to wchodzisz.
Umowa stoi.
Zaczynamy o świcie! Apple, Raven, znacie zasady, a ja w międzyczasie będę wymyślać nowe. Maddie, ty będziesz w drużynie z Raven, Bunny, ty grasz z Apple. Żeby zdobyć punkt, musicie strzelić bramkę. W tył zwrot, 10 kroków i młoteczki w ruch!
Świetny strzał! Zrobiłabym zdjęcie, ale uznałaby się za zbyt nudne do księgi.
Apple White!
Moim zdaniem to jest warte zapamiętania.
Szlaban!
Chodzi o to, żeby pokazać nas od najlepszej strony, jak na tym zdjęciu naszych lojalnych przyjaciółek.
Chyba śpiących przyjaciółek.
No cóż, zdecyduje zwyciężczyni.
W porządku, skończmy tę grę.
Mamy remis! Głównymi redaktorkami Księgi Pamiątkowej zostają Apple i Raven!
Tak, brawo!
Mam dość. Idę spać. Na razie.
Wiedziałam, że się pogodzicie! Pod waszą opieką powstanie najlepsza księga pamiątkowa w historii!
Wchodzę w to, jeśli ty w to wchodzisz.
Umowa stoi.
Być może dziewczyny nie do końca się zgadzają.
Ale razem tworzą naprawdę niezwykłą opowieść.
Cześć, Rosabela.
Cześć, Rosabela.
Rosabela Beauty, córka pięknej i bestii, to bardzo wyjątkowa dziewczyna.
Kocha wszelkie istoty i bestie. Duże i małe, urocze i te mniej urocze.
Rosabela, jak możesz całować mrówniki? Są takie...
Dla mnie wszystkie zwierzęta są piękne, darling.
Ach, niech to gnom! Profesor Rumpelstiltskin kazał mi zostać po lekcjach. Teraz będę musiała przemieniać siano w złoto przez całe popołudnie, jakbym była jakimś...
Zwierzęciem jucznym?
Tak, jakbym była jakimś zwierzęciem jucznym. To niesprawiedliwe. Jak zwierzę juczne.
Gagatek! Widziałyście mojego wiewióra Gagatka? Zazwyczaj czeka na mnie po szkole i to jest do niego niepodobne.
Uspokój się, pomożemy ci. Ludzie! Mamy pilny przypadek! Zaginęło ukochane zwierzątko!
Co? Mój gekon też się gdzieś podział.
Okej, zacznijmy szukać. Podzielimy się na grupy. Spotykamy się tutaj, pod flagą, za kwadrans.
Dobra.
I co, kochani? Macie go?
Chciałam, żeby inne zwierzęta pomogły znaleźć te zaginione, ale ich też nie ma.
Musimy ruszyć głową.
Albo naszymi nosami. Chodźcie za mną.
To nie tak, jak myślicie. Okej, jest tak, jak myślicie, ale Rumpelstiltskin chce 20 stogów siana przerobionych na złoto. Jak miałam to zrobić sama?
Przekroczyłaś granicę, Fable. Zwierzęta nie są twoimi sługami.
Gagatek! O, tak się martwiłem.
Pewnie myślisz, że jestem złą wróżką.
Widzę w tobie dużo dobra.
A ja widzę podwójny szlaban. Za karę będziesz sprzątać stajnię jednorożców przez miesiąc. <laughs>
A, wróżko porażka.
They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. But now you're feeling like a different ending. Sometimes you gotta find it on your own. It's an open book.